Nic nie musisz mówić, nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić, nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie. Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie. Nic nie musisz mówić, nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić, nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić, nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Pan z wami. Drodzy rodzice, kochane dzieci, drodzy chrzestni, krewni, którzy dzisiaj przybyliście z waszymi pociechami. W życiu każdego z nas był taki dzień, kiedy zostaliśmy przyniesieni do kościoła przez naszych rodziców, przedstawieni Panu Bogu z pokorną prośbą, aby obmył nasze serca znakiem z nieba, aby udzielił nam Chrztu Świętego. To możemy powiedzieć, że wtedy Pan Bóg po raz pierwszy wziął nas na ręce i powiedział do każdej dziewczynki, każdego chłopca: jesteś moim najukochańszym dzieckiem. I wypisał imię każdego z nas, bo na Chrzcie Świętym otrzymaliśmy imię, wypisał imię każdego z nas głęboko w swoim sercu. I ukrył Pan Jezus to imię w swoim sercu, bo troszczyć się odtąd będzie o nas zawsze. Dlatego dzisiaj, w przeddzień pierwszej Komunii Świętej, tego radosnego spotkania z Panem Jezusem w Eucharystii, przyszliśmy tu do świątyni, by uroczyście podziękować Panu Bogu za dar życia, za dar wiary, które jest nazywane nowym życiem, życiem w Panu Bogu, podziękować naszym rodzicom kochanym i wszystkim, których Pan Bóg postawił na drodze naszego życia, abyśmy wzrastali jako dzieci Boże.
W czasie tego nabożeństwa przypomnimy sobie, że jesteśmy dziećmi Boga. Każdy z nas jest dzieckiem samego Boga. Pan Bóg ma o nas staranie. A więc dziękując, pragniemy też odnowić nasze zobowiązania przyjęte na Chrzcie Świętym. Będziemy przepraszać Pana Boga, ale wiemy też, że po Bogu najważniejsi są rodzice. Oni nam zastępują Pana Boga na ziemi. A więc każdy grzech przeciwko rodzicom jest szczególnym grzechem przeciwko Panu Bogu. Dlatego też pragniemy wsłuchać się w słowa Ewangelii, które za chwilę Pan Jezus do nas wypowie. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do uczniów: jeśli przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Oto słowo Pańskie. Krótka ta Ewangelia. Jedno zdanie, ale jakże wymowne. Mówi Pan Jezus o tym, że jeśli chcesz złożyć na ołtarzu swój dar, jutro każda dziewczynka, każdy chłopiec pragnie złożyć Panu Jezusowi najcenniejszy dar na ołtarzu. Wiemy, że tym darem najcenniejszym, jakie każdy człowiek ma, jest jego serce. Pragniemy ofiarować Panu Jezusowi nasze serce. Ale Pan Jezus przypomina, jeśli zauważysz, że brat twój, siostra, tata, mama, kolega, koleżanka może mieć żal do ciebie o coś, to najpierw ten dar swój zostaw przed ołtarzem, idź i pojednaj się, a dopiero dar swój ofiaruj. Bo wiemy, że Panu Bogu miłe są dary, które płyną z czystego serca, z dobrego serca, ze szczerego serca. A więc dlatego jesteśmy dzisiaj tutaj w sobotę przed pierwszą komunią świętą, żeby oczyścić nasze serce. Pan Jezus powiedział też: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni, obciążeni, ja was pokrzepię.
Do świętej Faustyny, która tu w naszej katedrze się modliła dawno, Pan Jezus mówił: oddaj mi wszystko. Ale Panie Jezu, ja Ci oddałam już wszystko, mówi Faustyna. Oddaj mi całą swoją nędzę, oddaj mi wszystkie grzechy. Dopiero wtedy będę widział, że całe Twoje serce oddałaś mi. Dlatego też zachęcam Was, drogie dziewczynki, kochani chłopcy, do tego, by dzisiaj oddać Panu Jezusowi całe swoje serce. Weź, Panie Jezu, wszystkie moje grzechy, moje słabości, moje nieposłuszeństwa, moje zaniedbania, moje kłamstwa. Weź, Panie Jezu. Pan Jezus w tym celu ustanowił kapłanów i mówi do nich: odpuszczajcie wszystkie grzechy. Komu odpuścicie grzechy, są mu odpuszczone. A więc dzisiaj dzień, kiedy Pan Jezus w konfesjonale siada w osobie kapłana po to, by odpuścić wszystkie grzechy, by oczyścić nasze serce, by ono było tak lśniące, tak piękne, jak w dzień naszego chrztu. Bo tylko takim sercem cieszy się Pan Jezus. Więc myślę, że już rachunek sumienia w domu zrobiłyście, drogie dzieci. Przypomniałyście sobie wszystkie grzechy. Kapłan w imieniu Pana Jezusa ma przyjąć te grzechy i oddać je Panu Jezusowi. Nikomu nie wolno mówić o tych grzechach, które usłyszał kapłan na spowiedzi. Dlatego z całą szczerością, odwagą miejcie świadomość, że te grzechy oddajecie Panu Jezusowi i już ich więcej nie będzie. Już ich więcej nie będzie. Bo wiemy, że najważniejsze jest, żeby się ze wszystkich grzechów i szczerze, dobrze wyspowiadać. Ale, tak jak wspomniałem na początku, po Panu Bogu najważniejsi są rodzice. To oni dali nam życie. To oni przynieśli nas do kościoła, by Pan Bóg uczynił z nas swoje dzieci. To oni nas wychowują, karmią, ubierają, troszczą się o nas, wychowują. To oni martwią się, kiedy z nami się coś złego dzieje, ale wiemy, że naszych najwięcej grzechów to jest chyba wymierzonych przeciwko rodzicom. Chociaż bardzo kochamy rodziców, to czasami ich ranimy swoim nieposłuszeństwem, złym słowem, brakiem wdzięczności rodzicom ranimy. Dlatego przepraszając dzisiaj naszych rodziców, chcemy w tym geście przeproszenia przeprosić zarazem samego Pana Boga i wszystkich, których w życiu czymkolwiek zraniliśmy, czymkolwiek zasmuciliśmy. Więc myślę, że dzisiaj, zanim podejdziemy do spowiedzi, zanim odnowimy nasze przyrzeczenia chrzcielne, to Będziemy dziękować naszym rodzicom i prosić. Dziękować to znaczy, będziemy mówić rodzicom: dziękuję ci, mamo, dziękuję. I drugie to przepraszam. Przepraszam za wszystko. I teraz nastał taki moment, kiedy podejdziemy do naszych rodziców, by im powiedzieć: przepraszam, dziękuję. Uściśnijcie, ucałujcie waszych rodziców. Pojednajcie się z rodzicami, aby otrzymać w ten sposób Boże błogosławieństwo na czas spowiedzi. Podejdźcie, dzieci, do rodziców. Uściśnijcie, ucałujcie. Za chwilę zostanie uroczyście wniesiony paschał, to świeca, która przypomina nam o naszej przynależności do Pana Jezusa. Przypomina nam, że naszym światłem, naszym życiem jest sam Pan Jezus. Więc będziemy teraz dziękować Panu Jezusowi i prosić Go, by zawsze był światłem dla naszego serca, by oświecał nasze myśli, był zawsze w naszych słowach, w naszych czynach, byśmy w ten sposób mogli uwielbiać Jezusa za nieskończone dary Jego łaski, Jego obecności. Rodzice podchodzą zapalić świecę od paschału i wręczacie dzieciom zapalone świece. I Wszechmogący Pięknie. Patrzymy teraz na paschał. W lewej ręce trzymamy zapaloną naszą świecę, która symbolizuje, że w naszych duszach płonie światło życia Bożego. I teraz nastąpi odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. Tych przyrzeczeń, drogie dzieci, które w dzień waszego chrztu wasi rodzice i chrzestni uroczyście złożyli Panu Bogu. Teraz już wy sami, dziewczęta i chłopcy, powiecie Panu Jezusowi. A więc pytam was, czy wyrzekasz się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował? Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzysz w Ducha Świętego, święty Kościół, powszechne obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Taka jest nasza wiara. Taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. A teraz udamy się w procesji do chrzcielnicy, a więc do tego źródła, gdzie zostaliśmy na nowo narodzeni.
Powietrzem moim jest, powietrzem moim jest obecność Twoja, święta w sercu mym. Powszednim chlebem mym, powszednim chlebem mym, Twe żywe słowo dane mi dziś. Bez Ciebie Nie mogę już żyć dla Ciebie. Me serce chce bić. Powietrzem moim jest, powietrzem moim jest obecność Twoja święta w sercu mym. Powszednim chlebem mym, powszednim chlebem mym, Twe żywe słowo dane mi dziś. Bez Ciebie nie mogę już żyć. O nie, Panie, nie, dla Ciebie me serce chce bić. Bez Ciebie nie mogę już żyć. Dla Ciebie me serce chce bić. Panie, ja chcę, żebyś Ty był moim powietrzem.
Już odnowione zostały nasze przyrzeczenia chrzcielne. Pan Bóg nas na nowo przygarnął jako swoje dzieci i przypomniał nam, że jesteśmy Jego ukochanymi dziećmi, Jego skarbami. Więc teraz z radością módlmy się i wołajmy do Pana Boga, tak jak nas nauczył sam Pan Jezus, Syn Boży. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.